Witam Was na nowo na kolejnym tutaj właśnie filmiku, też piosence, którą Wam zaśpiewam. Ogólnie te wszystkie piosenki są na spontanie, ja ich nigdzie nie pisałem, więc nie wiem, na tamtym nie da się napisów włączyć niestety, ale to jeszcze się postaram zmienić. Więc za 3, 2, 1 zaczynamy. Nic mnie nie powstrzymało, dalej jestem sobie, o, nic mnie nie powstrzyma nigdy, ja jestem gotowy nawet za to pójść. W ogień jestem gotowy, za to nawet pójść. Nic mnie nie powstrzymało, bo jestem gotowy. Zawsze tutaj wszystko jest, ja jestem niegotowy. Nawet zawsze. Nic mnie nie powstrzymało, bo jestem gotowy, tak. Zawsze jestem gotowy, bo ja lecę tak. Lecę sobie samolotem, mówię sobie i tak. Ja jestem gotowy, może trochę późno film kolejny wrzucę. Jestem gotowy, bo ja tutaj lecę i mam nutę. Wszystko mówię, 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 jest gotowe. Jestem gotów, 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 żeby powiedzieć ci, żeby powiedzieć ci. Jestem już gotowy, mogę iść na wojnę. Jestem już gotowy, mogę iść na wojnę. Nic mnie nie powstrzymało w tej ciemnej jaskini. Nic mnie nie powstrzymało w tej ciemnej jaskini. Nic mnie nie trzyma. Jestem gotowy na wszystko, co mnie obchodzi, że to wielki cringe. Ja jestem gotowy, żeby zniszczyć was. Jestem gotowy na wyświetlenia, wbijać sobie tak. O tak! Nic mnie nie powstrzymało, że jestem gotowy i mówię wam, że mam tyle subskrypcji, co filmów. Ja jestem gotowy nawet pójść za tym w ogień, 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 ogień. Nic mnie nie powstrzyma, kiedy mówię, że lecę sobie i skaczę na łóżko po ciężkim dniu pracy. Każdy chyba wie, jak to jest być cały czas oceniany i widziany w filmie i tak klika w mysz. Nic mnie nie powstrzyma. Jestem gotowy, żeby zniszczyć wszystkich i tak powiedzieć nie. Za każdym razem wszystkim mówię tak, ale kiedy nadchodzi potrzeba, mówię i tak nie.
Zawsze, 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 za wszystko, co ci dałem, za wszystko, co ci pożyczałem, wszystko jestem gotowy, wszystko jestem gotowy, nazwać cię przyjacielem, nazwać cię przyjacielem, na tyle, ile się znamy, na tyle, ile się znamy. Wszystko jest gotowe, wszystko jest gotowe, wszystko jest gotowe. Nic mnie nie powstrzyma, żeby nazwać cię przyjacielem. Ja jestem gotowy, ja jestem gotowy, by zniszczyć swój świat, żeby być z tobą, przyjacielu. Ej, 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 ej. Czas na koniec tego, czas na koniec ego, czas na koniec tego, nie mam tutaj żadnych. Czas na koniec tego, żadnych ego. Czas na koniec tego, chodź ty, mój przyjacielu. Tak to wygląda. A. Nic mnie nigdy nie powstrzyma. A. Zawsze chcę być z tobą.